Tak sobie myślę.
A o czym?
Masz chwilkę? Zostało mi trochę drożdżówki. Latasz po tym mieście cały czas i milczy. <laughs> No i pozdrów mamę.
No co, ty tak chcesz iść?
No.
No ty chyba żartujesz. Koszulę ci wyprasowałam. Masz iść ładnie ubrany po prostu. Będzie jak łajza chodził na randkę z dziewczyną. Ładnie.
A, jest i pierwszy imprezowicz.
Mama, ja nie bardzo wiem, o czym mam z nią gadać.
Masz takie dobre serce.
Policja! Odsuń się! Policja! Siadaj! Nazwisko! Komenda. Powtórz! Komenda!
Sąd uznaje oskarżonego Tomasza Komendę za winnego zabójstwa.
Mam się przyznać do czegoś, czego nie zrobiłem?
Nie zrobiłeś nic złego, rozumiesz? Nic złego nie zrobiłeś. Nie wolno ci o tym zapomnieć. Nic złego.
Chcę do domu, mama. Zabierz mnie stąd. Ja tu nie wytrzymam.
Ja wiem, zabiorę cię. Obiecuję ci to.